Dwa złote, dwa tysiące jedenasty rok, Łódź. Stop Nordic Gold, średnica dwadzieścia siedem milimetrów, waga osiem przecinek piętnaście setnych grama, nakład osiemset tysięcy sztuk. Łódź to miasto wyrosło dopiero w dziewiętnastym wieku, choć ma swoje korzenie w czasach średniowiecznych. Pierwsza wzmianka o wsi Łodzia pochodzi z tysiąc trzysta trzydziestego drugiego roku. Prawa miejskie nadał jej król Władysław Jagiełło w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku. Jednak do końca osiemnastego wieku Łódź była małym miasteczkiem rolniczym. Przez niemal czterysta lat żyło tutaj kilkuset mieszkańców utrzymujących się z rolnictwa, rzemiosła i handlu. Dopiero w tysiąc osiemset dwudziestym roku wraz z decyzją władz Królestwa Polskiego o przekształceniu Łodzi w fabryczny ośrodek włókienniczy nastąpił dynamiczny rozwój miasta. Do Łodzi zaczęli ściągać tkacze z Wielkopolski, Śląska, Saksonii, Czech, Brandenburgii i Moraw. A osadnicy otrzymywali działki budowlane i kredyty rządowe. W latach tysiąc osiemset dwadzieścia jeden do tysiąc osiemset dwadzieścia trzy władze miejskie wytyczyły osadę sukienniczą Nowe Miasto, a centralnie położonym rynkiem, czyli dzisiejszym Placem Wolności w latach tysiąc osiemset dwadzieścia cztery do tysiąc osiemset dwadzieścia siedem powstała kolejna osada fabryczna, Łódka, położona przy dzisiejszej ulicy Piotrkowskiej, gdzie przy licznych strumieniach i stawach młyńskich powstały pierwsze przędzalnie lnu i bawełny. Od połowy dziewiętnastego wieku rozpoczął się dynamiczny rozwój Łodzi, która w ciągu kilkudziesięciu lat z małego miasteczka przeobraziła się w przemysłową metropolię i na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku liczyła ponad trzysta tysięcy mieszkańców. Początki Łodzi wielkoprzemysłowej związane są z powstaniem wielkich manufaktur, między innymi kompleksu fabrycznego Ludwika Geyera, Biała Fabryka, przemysłowego imperium Karola Scheiblera czy konkurującej z nim firmy trzeciego króla bawełny Izraela Poznańskiego oraz wielu innych, należących do znanych rodów fabrykanckich. Ślady ich działalności są wciąż widoczne w pejzażu miasta, w postaci wielkich zespołów fabrycznych, elektrycznych pałaców i secesyjnych kamienic. Jednym z symboli potęgi przemysłowej Łodzi jest Pałac Poznańskiego, nazywany łódzkim Luwrem, w którym od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku eksponuje zbiory Muzeum Miasta Łodzi. Łódź stała się w dziewiętnastym wieku przysłowiową ziemią obiecaną dla przedsiębiorczych mieszkańców wielonarodowego i wielokulturowego miasta. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mieszkało tu ponad sześćset tysięcy ludzi, w tym pięćdziesiąt dwa procent Polaków, trzydzieści trzy procent Żydów, dziesięć procent Niemców oraz mniej liczni przedstawiciele innych narodowości. Po wojnie z ponad dwustutysięcznej diaspory żydowskiej oraz sześćdziesięciu tysięcy obywateli niemieckich pozostali nieliczni.
Mimo wielu kryzysów i zawirowań historycznych przez ponad sto pięćdziesiąt lat Łódź była stolicą polskiego włókiennictwa i przemysłu tekstylnego. Najtrudniejszy okazał się jednak okres transformacji gospodarczej na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Nie udało się obronić przed upadkiem setek łódzkich fabryk z branży bawełnianej, wełnianej, jedwabniczej, odzieżowej, skórzanej. Miasto w ostatnich dekadach musiało poszukać nowej drogi rozwoju. Postawiono na przemysł, ale innych branż: elektrotechniczny, produkcję sprzętu A G D, usługi dla biznesu, logistykę, a także na tradycje kulturalne i artystyczne Łodzi, zwłaszcza w dziedzinie kina, sławna filmówka. Obecnie przy wykorzystaniu nowych technologii i innowacyjnych rozwiązań w dawnych obiektach fabrycznych lokowane są wysokiej klasy biurowce, powstają hotele, galerie i centra handlowe. W starej przędzalni Scheiblera w Księżym Młynie powstały oryginalne lofty, zaś zakłady Poznańskiego to dziś tętniący życiem wielki kompleks handlowo-rozrywkowy Manufaktura.